Ćwiczenie pierwsze z rozwiązywania układu równań metodą podstawiania. Jak rozwiązujemy układ równań metodą podstawiania? Najprostszą wersją jest takie rozwiązanie, że szukamy sobie w jednym albo w drugim równaniu samego x albo samego y. I jak takiego znajdziemy, czyli przykładowo ja sobie mogę tutaj wybrać z pierwszego równania tego x, albo mogę sobie wybrać tego x z drugiego równania. Jak nie zrobię, tak i tak będzie dobrze. Ja sobie wybrałam tego x tutaj zaznaczonego na żółto i wyciągam wzór na ten x z tego drugiego równania. Czyli po prostu wyciągam, ile ten x będzie równy. Na razie z tym pierwszym równaniem nic nie robię, więc go tylko przepisuję. Natomiast z tego drugiego wyciągam, ile ten x będzie równy, więc jak chcę wiedzieć sam x, ile będzie równy, no to to minus trzy y mi tu przeszkadza, więc przerzucam na drugą stronę z przeciwnym znakiem, czyli po prawej będę miała siedem plus trzy y. Lub trzy y plus siedem, to jest to samo. Więc mam wzór na x. I teraz jak już wyciągnęłam właśnie, ile jest równy sam x, bądź ewentualnie sam y, to teraz do drugiego równania podstawiam za x, ile ten x jest równy, tak? Bo tutaj ten x jest wyrażony poprzez y i jak go tutaj ten zapis, tą, tą sumę tutaj wstawię, to zobaczcie, że w tym górnym równaniu będą już wtedy same y i wtedy wyciągnę, ile będzie równy y. Więc jak już mam wyciągnięty wzór na x, to do tego drugiego równania podstawiam, że x to już nie będzie x, tylko trzy y plus siedem. Czyli zamiast x piszę trzy y plus siedem i jeszcze plus dwa y równa się dwanaście. Wzór na ten x sobie przepisuję. To górne równanie sobie rozwiązuję, czyli sobie porządkuję trzy y plus dwa y to jest pięć y, a siódemkę przerzucam na stronę liczb na prawo z przeciwnym znakiem, czyli po prawej będę miała dwanaście minus siedem, czyli pięć, czyli wyjdzie mi, że pięć y równa się pięć. Wzór na x sobie przepisuję. Już wiem tutaj, że y będzie równy jeden, bo jak podzielę obustronnie na pięć, no to mi wyjdzie, że y równe jest jeden. Więc jak już wiem, ile jest równy y, to teraz tutaj automatycznie za y wstawiam jedynkę, bo już wiem, że to będzie jeden. A jak wstawię tutaj za y liczbę, no to wtedy jak będę miała jedną niewiadomą, no to wyciągnę, ile tu będzie równy ten x. Czyli za y wstawiam jedynkę, czyli x to będzie trzy razy jeden plus siedem, czyli x będzie równy dziesięć. Także wyszło mi, że x jest równy jeden, że x jest równy dziesięć, y jest równy jeden. I jeszcze, żeby sobie sprawdzić, czy na pewno dobrze zrobiłam, to mogę sobie podstawić do tych pierwszych y, równań ten, ten obliczony x, y i sprawdzić, czy, y, czy, to, y, czy ten układ równań jest spełniony przez te dwie liczby, czyli czy wszystko pasuje. Czyli za x jak postawię tu dziesiątkę, to będę miała dziesięć, za y jedynkę to będę miała dziesięć plus dwa, zgadza się, że będzie dwanaście. I teraz tu za x daję dziesiątkę, tutaj za y znowu jedynkę, czyli będzie dziesięć minus trzy, tak, bo minus trzy razy jeden, no to dziesięć minus trzy będzie siedem. Więc jeżeli te liczby spełniają ten układ równań, jak podstawię, to wychodzi, że lewa strona się na prawej, to znaczy, że na pewno dobrze ten układ równań jest rozwiązany.
To jest podpunkt A do ćwiczenia pierwszego. Inne podpunkty z rozwiązaniem i wytłumaczeniem. Jest to bonus dla osób wspierających kanał. Serdecznie zapraszam. Nagrałam podpunkt B, E i F. Jeszcze został C i D. Możecie spróbować samodzielnie rozwiązać. W odpowiedziach macie odpowiedzi z tyłu książki. Możecie zobaczyć, czy Wam poprawnie wyszło. Jeżeli chcecie mieć dostęp do wszystkich filmików przeze mnie nagranych do zadań z podręcznika, to zapraszam do wspierania kanału. Więcej informacji w opisie do filmiku i w pierwszym komentarzu.